FC Bayern, Deutscher Meister.
Ze mną Prawo Marcina, cześć.
Cześć, dajcie swoje prawa.
Mam dla ciebie trzy pytanka do wylosowania, proszę bardzo.
Nie podglądam. O, już dwa.
Dobra.
Dwa poszły. Stwórz krótką reklamę See Bloggers. Jak byś promował festiwal w swoich kanałach? Powiedziałbym, że to miejsce, gdzie można poznać wielu inspirujących ludzi i nawet ja, jako twórca internetowy, który ma już całkiem niezłe zasięgi, spotykam tutaj ludzi, którzy są potem dla mnie inspiracją do innych treści. Ci najmniejsi, ci najwięksi twórcy. No i wiele marek, z którymi potem można też współpracować.
Super.
Zaśpiewaj fragment piosenki, która najlepiej oddaje twój nastrój podczas festiwalu. Dzisiaj Thomas Müller gra swój ostatni mecz w Bundeslidze, więc byłoby to FC Bayern, Deutscher Meister.
Super, ostatnie.
Z kim najchętniej nawiązałbyś współpracę po tym wydarzeniu? Z ludźmi, z którymi już do tej pory współpracowałem, z wieloma wspaniałymi twórcami, ze sponsorem, który dzisiaj mnie zaprosił, czyli T-Mobile'em, ale też z Natanielem z Maturalnych, z Pauliną Ihnatowicz. To jest masa twórców, których bardzo lubię i bardzo cenię.